Wbijaj na sklepklubowy.com.
Jesteśmy po prezentacji nowego zawodnika Hutnika Kraków. Do Dumy Nowej Huty dołączył były piłkarz m.in. Cracovii, Arki Gdynia czy Stali Mielec Marcin Budziński. Cześć Marcin.
Witam, dzień dobry.
Opowiedz Marcin o swoich kulisach dołączenia do Hutnika.
No jak to zwykle bywa w takich sytuacjach po zakończonym sezonie. Ja wiadomo było, że nie zostanę w Cracovii, gdzieś zacząłem szukać klubu. Hutnik tak samo po skończonym sezonie szukał zawodników i gdzieś tam w połowie drogi się spotkaliśmy. No i w zasadzie dosyć szybko się dogadaliśmy. Ten kontrakt i mój pobyt tutaj został bardzo szybko i profesjonalnie skończony, więc cieszę się, że tu jestem.
Powiedz, były jakieś inne konkretne oferty transferowe dla Ciebie?
Czy ja czekałem jeszcze na odpowiedź z wyższych lig, ale Hutnik no, podszedł do mojej osoby bardzo, bardzo profesjonalnie, z dużym szacunkiem i też nie chciałem tutaj nikogo przeciągać, a czekać na nie wiadomo co, gdy ma się pewny klub i projekt, który powiedzmy, że wierzę.
Właśnie większość poprzedniego sezonu występowałeś w rezerwach Cracovii, w której udało Ci się zdobyć 10 bramek oraz zanotować 4 asysty. Jak oceniasz miniony sezon w trzeciej lidze w swoim wykonaniu?
Ja do Cracovii nie przyszedłem, żeby grać w rezerwach. Gdzieś tam z tyłu głowy miałem, że może będę miał szansę załapać się do pierwszej drużyny i było blisko. Byłem z nimi na obozie. Było nawet blisko występu w pierwszym meczu z Górnikiem, ale złamałem sobie rękę, jakoś się to wszystko posypało. No i tak się skończyło, że zagrałem sezon w rezerwach. No, gdzieś te liczby były, ale no to ja od siebie to i tak mam wymagania większe. Mam nadzieję, że to trzeci poziom, że trzecia liga to jeszcze nie jest mój poziom, że mogę spokojnie grać wyżej i dlatego też przyszedłem tutaj.
No właśnie, powiedz, jakie stawiasz sobie cele na najbliższy sezon w barwach Hutnika?
No, indywidualne to na pewno pomóc drużynie, dać jakość w ofensywie, doświadczenie, które posiadam. A cele drużynowe mam nadzieję, że będziemy mieli wszystkie takie same. No, od kiedy jest system awansu, jest system barażowy, to naprawdę dużo drużyn ma szansę przynajmniej do końca gdzieś tam załapać się w baraże i myślę, że wszyscy będziemy o to grali, ale to jeszcze długa droga, trzeba dobrze zacząć sezon, przepracować okres przygotowawczy i zobaczymy, jak to będzie. Jestem dobrej myśli.
A jak oceniasz po tych pierwszych kilku dniach funkcjonowanie w Hutniku?
Znaczy, mało mogę powiedzieć jeszcze, ale z rozmów tutaj przeprowadzonych wcześniej, no widzę, że jestem w dobrym miejscu. Myślę, że zbudujemy fajną drużynę. Zawodnicy raczej mają wszystko to, co powinni mieć na takiej klasie rozgrywkowej, więc jestem dobrej myśli.
W takim razie powodzenia i wszystkiego najlepszego na nowy sezon.